Ostatnie tygodnie nie obfitowały w informacje ze świata gier, ale cóż się dziwić, wszyscy byli zajęci odpoczywaniem po koszmarnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jak długi był ten rok, przekonałem się ostatnio, rozpisując sobie jego podsumowanie. Planuję wypuścić ten materiał jeszcze w tym tygodniu, ale miejcie na uwadze, że to jednak sporo pracy, więc publikacja może zaliczyć drobną obsuwę. Na pewno nie zamierzam już przedłużać tego wstępu, bo mamy o czym dziś rozmawiać. Minęła godzina osiemnasta, serwus Ferajna. Szymon sto pięćdziesiąt napisał: Witam już po świętach, długo mnie tu nie było. Świetne materiały, kojące. A ja z doprowadzającym zapewne do wkurzenia pytaniem. Kiedy film z akcesoriami do Switcha i czy będą tam akcesoria z poprzedniego Nienawidzę Poniedziałków? Pytam się, bo ostatnio bardzo poważnie zacząłem się zastanawiać, jaki pokrowiec kupić i w celu dowiedzenia się obejrzałem wszystkie twoje materiały na ten temat, ale skoro widzę, że są nowe, inne pokrowce, to chętnie się zapoznam z twoją opinią także o nich. Pozdrowienia. Drogi Szymonie, absolutnie nie jest to wkurzające pytanie, wręcz przeciwnie, jest bardzo zasadne. Mamy od jakiegoś czasu na rynku Switcha O L E D, a akcesoriów dedykowanych do niego jak na lekarstwo. Na szczęście te, które ostatnio otrzymałem od Przystani Gracza, spędziły ze mną wystarczająco dużo czasu i jestem gotowy do nagrywania o nich filmów. Możecie się więc spodziewać materiałów w tym albo następnym tygodniu. Skoro już mowa o tym, co będzie dostępne w tym tygodniu, to przejdźmy do pierwszego punktu programu, którym jest rozpiska Game Passa na ten miesiąc. Od czwartego stycznia subskrybenci tej usługi mogą odpalać na swoich konsolach i pecetach takie tytuły jak Gorogoa, Olija, The Pedestrian, Ember, Outer Wilds czy też Mass Effect Legendary Edition. Początek miesiąca jest naprawdę gruby i zieloni nie dadzą Wam odpocząć również przez najbliższe tygodnie. Od trzynastego stycznia dostępne będą Spelunky dwa i The Anacrusis, od osiemnastego Nobody Saves the World, a od dwudziestego Paparazzi, Rainbow Six Extraction i Windjammers dwa. Pojawienie się najnowszej produkcji Ubisoftu wywołało niemałe zaskoczenie, porównywalne tylko do reakcji na ogłoszenie, że ich subskrypcja Ubisoft Plus pojawi się w przyszłości na konsolach Microsoftu. Usługa ta oferuje dostęp do katalogu gier wydawcy za dodatkową opłatą, podobnie jak miało to miejsce z E A Play, zanim plan podstawowy został włączony do Game Passa. Skoro przy wydawcach jesteśmy, wiecie, co łączy Krzyśka Gonciarza, Ubisoft i Square Enix? Nie. Nie mówię tutaj o braku godności, mam akurat na myśli zamiłowanie do N F T, chociaż to dość pokrewne tematy. O aferze z Gonciarzem możecie posłuchać na kanale Dominika, link znajdziecie w prawym górnym rogu, gdzie w bardzo przystępny sposób tłumaczy on, czym są N F T i dlaczego powinniśmy się ich wystrzegać.
Prezes Square Enix jednak nie zna polskiego i w noworocznym liście stwierdził, że to gracze, którzy grają dla przyjemności, są właśnie przeciwnikami takich rozwiązań jak tokeny oparte o blockchainie. Nie przeszkodzi im to jednak we wprowadzeniu tego dla tych, którzy chcą dołożyć swoją cegiełkę w budowaniu świata gry, czyli twórców treści wprowadzanych do ich produkcji. Wygląda na to, że firma ma trochę inne podejście od Ubisoftu i planuje pozwalać użytkownikom tworzącym na przykład skiny zarabiać na nich i dzięki tokenizacji czynić je unikatowymi.
And we give it back to you, the people.
Jak dla mnie jednak to tylko mydlenie oczu i chodzi o wprowadzenie dodatkowych mikrotransakcji do ich gier, a tym samym zwiększenie zarobków kosztem środowiska. Moje podejście do N F T się nie zmieni, dopóki nie będzie to lepiej rozwiązane, zarówno pod kątem konsumpcji energetycznej, jak i zastosowań. No bo sorry, ale te wszystkie małpy i miśki są zwyczajnie szpetne i śmierdzą skamem na kilometr. No to teraz, skoro mam, mówiliśmy o skamach, N F T, to dla wyrównania nastrojów czas na coś bardziej pozytywnego. W okresie świątecznym okazało się, że Mikołaj wcale nie musi mieć białej brody i reniferów.
A deep dive on our guest Instagram.
Czasem wystarczy wielkie serce, wielka stopa i zasobny portfel. Shaquille O'Neal, który jeszcze nie tak dawno trollował ludzi, że jest wyznawcą teorii o płaskiej ziemi i pracował przy jednej serii N F T, postanowił obdarować uczniów z małej szkoły podstawowej w Georgii. Koszykarz sprezentował dzieciakom po tysiąc konsol Nintendo Switch i PlayStation pięć. I nie jest to pierwszy wyskok, <laughs> haha, mam was, tego zawodnika. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku jego fundacja pomaga młodzieży z trudnych domów poprzez rozdawanie artykułów potrzebnych do codziennego życia. O'Neal przy okazji wręczania konsol zaznaczył, jak duże znaczenie miały dla niego nauki rodziców, którzy od małego wpajali mu, że ważne jest dzielenie się z innymi i pomaganie ludziom w potrzebie. Jest to naprawdę piękny gest i chciałbym, żeby było więcej takich osób jak on. Ale zostawmy to i przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli newsów z ostatniego tygodnia. Na targach C E S odbywających się jak co roku w Las Vegas, Sony przedstawiło specyfikację swojego nowego headsetu P S V R dwa oraz pokazało teaser pierwszej produkcji powstającej na te gogle. I technikalia robią wrażenie, niemniej jednak boli mnie fakt, że sprzęt będzie dalej podłączany kablem do konsoli. Po obcowaniu z Questem dwójką jest to trudna informacja do przełknięcia, ale implementacja OLEDowego ekranu, śledzenia oczu, haptycznych wibracji oraz ekranu o rozdzielczości cztery K H D R robią już wrażenie i dają nadzieję na next-genowe doświadczenia. A mówię, że dają nadzieję, bo pokazany trailer do Horizon V R Call of the Mountain działa trochę jak wąchanie dań gotowanych na YouTube. Widzisz, że apetycznie to wygląda, ale nie poczujesz tego, dopóki nie będzie na twoim stole.
I tak samo jest z trailerami gier w wirtualnej rzeczywistości, dlatego ja ze stoickim spokojem czekam na więcej informacji. Takie samo podejście zalecałbym wszystkim fanom Fallouta, bowiem zdjęcia do serialu zaczną się dopiero w tym roku. Za produkcję odpowiedzialny będzie Amazon Studios, a pierwszy odcinek wyreżyseruje Nolan, ale nie ten od Incepcji, a jego brat, ten od kilku odcinków Westworldu. Całość koordynować będą Geneva Robertson-Dworet, która pracowała między innymi przy Captain Marvel, oraz Graham Wagner, który ma na koncie między innymi Silicon Valley oraz moje ukochane The Office. Ja na Falloutie się w zasadzie wychowywałem, a po tym, co Bethesda zrobiła tej serii, to już gorzej być nie może, dlatego ze spokojnym sercem czekam na serial. I to spokojne serce myślę, że przyda mi się na premierę Dying Light dwa, która będzie miała miejsce już w przyszłym miesiącu. Twórcy postanowili trochę podgrzać atmosferę, rzucając w eter informację, jakoby przejście całej gry miało graczom zająć około pięciuset godzin. Oczywiście większość podłapała to, co chciała i teraz można się natknąć na wpisy sugerujące, że recenzenci będą mieli super trudne życie w przypadku tej produkcji. Techland jednak od razu zaznaczył w osobnym twicie, że chodzi o znalezienie wszystkiego i wbicie stu procent, a samo ukończenie wątku fabularnego i zadań pobocznych zajmie średnio jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt godzin. Szykuje się nam mimo wszystko potężna gra. I mam nadzieję, że nie są to sztucznie przedłużane aktywności mające na celu podbić ten licznik. Jak zwykle trzymam kciuki za naszych. A moje trzymanie kciuków chyba ma też efekty w przypadku Pokémon Legends Arceus, bowiem gra na ostatnim trailerze wygląda jak do tej pory najlepiej. Po reakcjach na poprzednie zapowiedzi, Game Freak chyba poczuł oddech graczy i płonące widły przy dupie i wziął się za robotę, na co osobiście bardzo liczę. Streamy z tej produkcji będziecie mogli oglądać na moim Twitchu. Link do niego znajdziecie w prawym górnym rogu i w opisie. A warto tam być, bo odbywające się w tym roku tylko online targi E trzy będę z wami komentować na żywo. Włodarze imprezy, podobnie jak w zeszłym roku, ze względów bezpieczeństwa, zdecydowali się na organizację tego wydarzenia wyłącznie w sieci. Myślę, że to już się raczej nie zmieni i powrotu do fizycznych targów nie zobaczymy. Z jednej strony szkoda, bo chciałem tam w końcu polecieć i zobaczyć to na żywo, ale z drugiej strony patrząc, jak U S A słania się na nogach i nie radzi sobie z obecną sytuacją ekonomiczno-polityczną, to ja wolę siedzieć w domu na dupie. A chętnie już bym na niej usiadł, ale został mi jeszcze na koniec sekcji newsowej kącik plotkarski. Lecimy z nim.
Wiecie, że czasem, żeby jakiś temat trendował na Twitterze, wystarczą tylko domniemania analityka, według którego Switcha Pro powinniśmy już mieć od dwóch lat. Doktor Serkan Toto podzielił się ostatnio swoimi przewid- przewidywaniami na ten rok i stwierdził, że Mario Kart dziewięć już powstaje. Nintendo ma się nim pochwalić jeszcze w tym roku, a sama produkcja ma mieć oczywiście jakiś twist odróżniający ją od poprzednich części. Internet zapłonął i trudno się dziwić. Mario Kart jest niesamowicie popularną serią, a wydanie na Switcha rozeszło się w czterdziestomilionowym nakładzie, co jest absolutnym rekordem w przypadku gier spod tego szyldu. Niemniej jednak trudno mi brać na poważnie słowa gościa, który był przekonany o tym, że Switch Pro ukaże się w dwa tysiące dwudziestym roku, ale jednego jestem pewien. Nowe Mario Kart na pewno powstaje, tak jak powstaje też nowe Final Fantasy, Call of Duty czy też FIFA. A to, że Next Gen Patch do Cyberpunka jest w produkcji, wiemy nie od dziś. Minął już ponad rok od pre-, od premiery, a gra dalej się go nie doczekała. To się może jednak wkrótce zmienić i jeśli plotki się potwierdzą, to grafika nie będzie jedyną poprawioną rzeczą. Nadchodząca duża łatka zawierająca również update do konsol obecnej generacji według przecieków ma się nazywać Samurai Edition. Jego oficjalną zapowiedź mamy otrzymać w okolicach lutego wraz z ujawnieniem pierwszego dużego rozszerzenia. Aktualizacja ma dodać do świata gry między innymi fryzjerów, garaż, poprawioną sztuczną inteligencję, system transmogryfikacji przedmiotów, nowy interfejs, New Game Plus, dekorowanie mieszkania i nowe zadania. Rozszerzenie natomiast otworzy nam niedostępną do tej pory lokację w dzielnicy Pacifica, po której będziemy mogli się przechadzać niczym po strefie w Stalkerze, wykonywać questy i uważać na dwie walczące ze sobą o kontrolę terenu frakcje. Jeśli brakowało wam takiej minigierki, jaką Gwint był dla Wiedźmina, to też podobno znajdziecie coś dla siebie w nadchodzącej aktualizacji. Twórcy rzekomo mają dorzucić nową formę rozrywki w postaci pokonywania i kolekcjonowania potworów w wirtualnej rzeczywistości, które później będzie można wysyłać do walki. Te wszystkie nowości brzmią bardziej jak koncert życzeń niż faktyczne zmiany, niemniej jednak bardzo mocno czekam i wierzę, że chociaż maleńka część z tego się potwierdzi. Pamiętajcie o tych przeciekach, rozliczymy je z czasem, a teraz zapraszam Was na przegląd tego, co nowego wpadło mi do kolekcji. Pozwólcie, że zacznę od wydań fizycznych, które mam tutaj na stole. To nie jest oczywiście wszystko, co mi się nazbierało przez ten czas. Było tego strasznie dużo, ale postanowiłem zebrać te rzeczy, które moim zdaniem są najistotniejsze i które w jakiejś formie pewnie pojawią się wkrótce na kanale bądź na streamach. Zacznijmy więc od tego, co wysłało mi Forever Entertainment. Wysłali oni dwie gry, Green Hell i Rise Eterna, które niedawno miały swoją premierę właśnie w ramach ich wydawnictwa, bo Forever Entertainment też zajmuje się wydaniami limitowanymi gier. Część już pokazywałem na Twitterze, że otrzymałem, nie doczekały się jeszcze unboxingu, ale wszystko przed nami. Myślę, że to zadzieje się już wkrótce. Jest mi trochę głupio, że to tak długo trwa, ale mam nadzieję, że jest tu jakieś, jakiekolwiek zrozumienie, w sensie czas nie jest z gumy niestety. Green Hell dotarł do mnie w edycji Survival razem z zwykłym. Wydaje mi się, że gra też jest w środku. Jeśli tak, to szykujcie się na jakieś rozdanie, jeśli tak jest faktycznie. Rise Eterna natomiast dostałem w podobnym pakiecie, w sensie nawet gabarytowo te pudełka są bardzo podobne. Jeszcze nie otwierałem tego, zrobię to wszystko na materiale wideo, który mam nadzieję, że pojawi się niedługo. No bo nie oszukujmy się, wiem, że też lubicie te materiały, w których ja otwieram jakieś paczki, nawet jeśli są to paczki z grami. Także jest mi z tego powodu bardzo miło. Jest mi też bardzo miło z tego, że Przystań Gracza w, z okazji świąt wysłała mi w ramach prezentu konsolę, można to śmiało nazwać konsolą tak naprawdę, to jest przedłużenie jednej idei, która pojawiła się bodajże w zeszłym albo dwa lata temu, w zeszłym roku albo dwa lata temu. Jest to Evercade V S, którego możecie kojarzyć już z kanału chociażby Archona, bo wiem, że Archon już robił o nim materiał. Ja możliwe, że też zrobię. Jest to taki sprzęt, który pozwala odpalać specjalne dedykowane kartridże, chciałem powiedzieć klawisze, kartridże wydawane przez Evercade właśnie, na których są gry chociażby od braci Oliver Twins. I jest tam cała kolekcja Dizzy'ego. Jest kolekcja Wormsów, którą właśnie teraz trzymam w konsoli. Mam i jeden, i drugi cartridge, mam ich dużo, dużo więcej oczywiście. Bardzo fajne jest to, że konsola ma wbudowane Wi-Fi, więc ma od razu firmware update over the air przez Wi-Fi. Mamy interfejs taki bardzo ujednolicony, jeśli chodzi o sytuację, w której mamy na przykład dwie kartry-, dwa kartridże zadokowane. I zastanawiałem się właśnie, jaka będzie, jaka będzie reakcja sprzętu na to, że dwa kartridże się pojawiły jednocześnie w tym sprzęcie. Dostajemy listę gier, z których możemy sobie wybrać i jest to lista łączona z tych dwóch e, właśnie kartridży. Strasznie dużo tutaj słowa kartridży pada. Ja jestem zaskoczony tym, że społeczność dalej istnieje dosyć mocno koło tego, dlatego chętnie to jeszcze posprawdzam i zademonstruję Wam na materiale wideo, czy Evercade Versus jest faktycznie sprzętem wartym Waszej uwagi. Myślę, że jeśli macie w sobie taką żyłkę kolekcjonera i lubicie retro gry, to tak, jak najbardziej, to jest coś dla Was. Na razie Evercade jednak ląduje tutaj z boku. Hehe, z boku to ostatnio mocne, mocne i modne słowo, prawda, Aleksiu? E, nieważne. E, dotarł do mnie też zestaw Sonic the Hedgehog z Lego, e, który no, nie powalił mnie specjalnie, jeśli chodzi o stronę wizualną. Mam trochę konflikt wewnętrzny, czy taki Sonic jest ładniejszy od tego Mario, który jest cyfrowy i który wyłączony wygląda, jakby nie miał duszy. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie. Taka mała dioramka była ostatnio dostępna na stronie, więc wziąłem ją od razu na premierę. To jest zestaw, którego nie zamierzam złożyć, szczerze mówiąc, i mam tak coraz częściej z tymi zestawami.
Zaczynam to powoli traktować jako inwestycję, co chyba świadczy już o starości slash dojrzałości. E, tak czy siak, nowa ciekawostka z Lego. Zamieniam się w super straszną, straszną osobę, jeśli chodzi o kupowanie i nie składanie tych zestawów, ale ten, tego zestawu nie mogłem sobie odpuścić. To jest coś, co Asus, czyli partner kanału, bardzo mocny partner kanału, dzięki któremu między innymi oglądacie ten materiał bez reklam i jeszcze jedna seria w tym roku będzie objęta patronatem. Yy, między innymi w paczce wysłał mi właśnie takie klocki i ja akurat wybrałem Kylo Rena. Jestem ciekaw, co wy byście wybrali. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego tutaj nie zabrałem ze sobą tych złożonych klocków, odpowiedź jest bardzo prosta. Będziecie mogli je zobaczyć dzisiaj na streamie o dwudziestej. Tak jak wspominałem wcześniej, link do Twitcha znajduje się, może uda mi się ponownie umieścić tutaj w prawym górnym rogu. Zawsze jest w opisie, więc tam znajdziecie link. O dwudziestej widzimy się na streamie z Timberborn, który jest kolejną taką produkcją, która pojawiła się u mnie w kolekcji. Gra nie była na żadnej promocji, stwierdziłem, że nie będę na to czekał. Wygląda fajnie, a ja nie miałem w co grać i kupiłem Timber, Timberborn w wczesnym dostępie na Steamie i jestem super zadowolony. To jest gra z mega potencjałem, ale więcej chętnie opowiem Wam o dwudziestej. Kolejnym takim tytułem, który postanowiłem kupić, tu akurat już była promocja, jest Slay the Spire, o którym słyszałem mnóstwo dobrych rzeczy, czy to od Was, czy na Twitterze, więc postanowiłem dać szansę, chociaż nie lubię karcianek. Zresztą na ostatnim streamie, który tutaj był na YouTubie i nomen omen ostatnim, bardzo mocno chwaliliście. Dlatego posłuchałem się, wkręcam się powoli, ale na ogromny plus, że jest polska wersja. Tutaj z miejsca dostali ode mnie po prostu łapkę w górę, jakby się to chciało powiedzieć. Jest jeszcze jeden zestaw Lego, którego tutaj nie przytargałem, bo jest dosyć spory. I jest jeszcze w folii bąbelkowej i jest to Lego Batmobile, który, którego cena poszybowała ostatnio i który kupiłem właśnie też jako inwestycję, więc nie będę go składał. Jak im dłużej o tym mówię, że nie będę składał Lego, tym smutniej mi się robi, więc może po prostu przejdźmy do tego, co na tapecie u mnie, co? Zróbmy to. O losie, dawno nie było co na tapecie, dawno nie było tych odcinków, bo była przerwa świąteczna, świąteczno-noworoczna, a trochę widziałem już i to nawet w kinach. Wyjście do kina bardzo dobrze mi przypomniało, czemu jednak tego nie lubiłem i jak ludzie nie potrafią się strasznie zachować na seansach. To jest niewyobrażalne. Kiedyś pęknie mi znowu żyłka i zacznę opieprzać wszystkich ludzi, tak jak robiłem to przed pandemią. Ale póki co siedzę cicho i oglądam. A oglądałem ostatnio w kinie chociażby Matrixa, czwartą część, czyli Rezurekcję. I dobry Boże, po tym seansie to prawie ja potrzebowałem rezurekcji z tego cringe'u, który tam zobaczyłem. Film jest okrutnie zły. Jestem mega zawiedziony tym, jak to wszystko wyglądało. Nowy bullet time, nowy, to jest nowy slow-mo.
jest ogromnym zawodem i to oryginalne slow-mo w Matrixach wyznaczyło trend i tę jakość na lata. To, to wygląda jak slow-mo zrobione przez amatora w programie do wideo w dziesięć minut z tutorialem na YouTubie. To jest ech, naprawdę szkoda gadać i wiem, że większość z Was, przynajmniej ze streamu się dowiedziałem ostatnio, podziela moją opinię. To jest tak naprawdę taki nawet nie reboot, to jest kolejny sequel, o który nikt nie prosił i jak się okazuje, nikt go nie potrzebował. I to tyle o Matrixie. Ale żeby nie było tak tylko źle, szaro i ponuro, byłem też na Spider-Manie i to dwa razy w IMAXie i jestem zachwycony. Fantastyczny fanserwis, bardzo dobry film, e, świetny Marvel. Jeden z absolutnie moich ulubionych. Bardzo polecam. Jeśli gdzieś jeszcze grają was w okolicy, idźcie koniecznie zobaczyć. Jeśli jeszcze nie zostaliście zalani przez spoilery, zdecydowanie warto. A taką rzeczą, którą oglądałem na małym ekranie, to jest Book of Boba Fett, bo jak wiecie, mam dostęp do Disney Plus legalnie, na szczęście. Inaczej bym wam o tym nie mówił. I zacząłem oglądać ten serial i póki co nie do końca trafia do mnie jego formuła, nie chcę tutaj zbyt dużo zdradzać. Na razie opiera się to głównie o retrospekcję i chyba nie na to jednak się trochę nastawiałem, ale rozumiem, że to jest potrzebne i no cóż, czekam, aż zacznie się coś dziać i jednak serial będę oceniał przez pryzmat całości, a nie pierwszych dwóch odcinków, także mogę za to śmiało ocenić Strażników Galaktyki jako jedną z chyba moich ulubionych gier zeszłego roku. Jeśli nie graliście, to nie wiem, co robicie ze swoim życiem. Idźcie koniecznie w to grać. Gra jest fenomenalna. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak twórcy z marnych Avengersów przeszli do genialnych Strażników Galaktyki. Z bardzo fajnym gameplayem, z bardzo fajną fabułą. Moim zdaniem to są najlepsi Strażnicy Galaktyki, jakich możecie zobaczyć na ekranie, bo zjadają jeden i drugi film na śniadanie. Taka to moja opinia właśnie. I postanowiłem też w trakcie tej przerwy wrócić do Prey, tego zrobionego przez Arkane'a, wydanego przez Bethesdę. Taki fun fact, ja o tej grze wiedziałem dużo wcześniej, zanim została zapowiedziana, bo wówczas jak powstawał, to ja pracowałem w Platige Image i pracowaliśmy nad trailerem do tej gry, więc to są minusy z pracy w takich miejscach, że psują wam jednak trochę tę frajdę. Anyway, gra jest genialna. Gra jest naprawdę dowodem tego, że Arkane to mistrzowie, jeśli chodzi o kreowanie światów, jeśli chodzi o e, kierunek artystyczny.
Nie ma chyba drugiego tak charakterystycznego i mocnego studia w tym właśnie, w tych dwóch dziedzinach. Więc ja bardzo polecam. Znów się zaciąłem w tym samym dokładnie momencie co ostatnio. Mam nadzieję, że jednak przejdę przez to, jakoś się przeforsuję i po prostu dokończę, bo gra jest wybitnie dobra. Jeśli nie graliście w Preya, polecam. Był rozdawany ostatnio przy okazji tych darmowych gierek z Epica, także hej, co szkodzi sprawdzić, a naprawdę jest klimacik niesamowity, nie z tej ziemi, no bo gra się dzieje w kosmosie. E, kochani, to by było na tyle w tym odcinku tak naprawdę. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Chciałbym przypomnieć, że ze, ze streamami przenieśliśmy się na Twitcha i stream, streamy będą w każdy poniedziałek o dwudziestej i możecie się spodziewać dodatkowych streamów, tak jak to miało miejsce w zeszłym tygodniu. W piątek i w sobotę streamowałem House of Ashes w końcu. Możecie jeszcze je nadrobić na kanale. Zachęcam Was do odwiedzania, zachęcam Was, żebyście tam byli. Jak będzie Pokémon Legends Arceus, to na pewno będą streamy z tej gry i myślę, że będzie ich trochę więcej, biorąc pod uwagę, jak bardzo wyczekiwana przeze mnie jest to gra i liczę, że będzie po prostu dobra. A póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. I do zobaczenia na kanale już wkrótce i na streamach jeszcze prędzej. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus! Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi i Bendecho za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.